Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Pokażę Wam dzisiaj, czym są 90-minutowe cykle, jak je wykorzystać w tradingu i jak dzięki nim zyskać przewagę nad wszystkimi innymi. Jest to bardzo ważny koncept, sam używam go praktycznie codziennie, tak więc nie przedłużając, zaczynajmy. Na początku wyjaśnimy sobie, czym w ogóle są te 90-minutowe cykle. Tak więc każda sesja posiada w sobie 3 90-minutowe cykle. Są to specyficzne okna czasowe, dla których dzieją się odpowiednie etapy AMD, czyli akumulacji, manipulacji i dystrybucji. Czyli przykładowo dla Londynu pierwszy cykl zaczyna się o 2:30 i trwa do 4:00 czasu Nowy Jork. Drugi cykl mamy od 4:00 do 5:30, a trzeci cykl mamy od 5:30 do 7:00. Tak jak widzicie, macie na dole wypisane litery A, M, D i to jest taki idealny, najczęściej powtarzany układ, w jakim to się dzieje, czyli między 2:30 a 4 mamy jakąś akumulację, następnie między 4 a 5:30 następuje manipulacja i potem dystrybucja. Jednakże, co jest bardzo, bardzo ważne, te cykle mogą się przesuwać, nie zawsze mamy tak idealny schemat, jak jest tutaj, ale o tym powiemy sobie za chwilę. Idąc dalej, dla Nowego Jorku AM mamy także trzy cykle. Pierwszy od 7 do 8:30, drugi od 8:30 do 10 i trzeci od 10 do 11:30. Od razu zaznaczę, że te sesje nowojorskie, zarówno New York AM i New York PM, są dużo precyzyjniejsze pod tym względem odzwierciedlania tego AMD. Tak więc jeśli już zdecydujecie się je rozgrywać, tak jak ja to robię, to polecam Wam, żebyście skupili się na tej sesji nowojorskiej, a niekoniecznie na Londynie i broń Boże na Azji. Tak więc przechodząc do trzeciej sesji, mamy Nowy Jork PM i jego 90-minutowe cykle wyglądają następująco. Pierwszy od 11:30 do 13:00 jest to tak zwany lunch cycle. Mamy wtedy New York Lunch i to jest idealny moment, żeby zrobić tą akumulację. Następnie mamy drugi cykl 13, 14:30 i trzeci cykl 14:30, 16, w którym znajduje się także Power Hour, czyli czas od 15 do 16, gdzie ten wolumen jest zazwyczaj największy. No dobra, i wyjaśnijmy sobie teraz, jak działają te cykle. Jak wiecie, każda sesja ma odpowiednią funkcję w kontekście jednodniowego AMD. Przykładowo może to być Azja akumulacja, Londyn manipulacja i Nowy Jork dystrybucja. Ale co jest bardzo, bardzo ważne, każda sesja ma także swoje własne AMD i właśnie to reprezentują te 90-minutowe cykle. Tak jak wspomniałem, nie ma tutaj sztywnej zasady i należy rozpoznać, jaki cykl odpowiada jakiej funkcji. Nie zawsze jest tak, że lunch cycle będzie naszą akumulacją, następnie drugi cykl będzie manipulacją, a trzeci cykl dystrybucją. Czasami to się przesuwa. Spójrzmy sobie na przykład. Akumulacja rozpoczęła się wcześniej, czyli ten trzeci cykl z New York AM jest naszą akumulacją.
Następnie launch cycle może być naszą manipulacją i wtedy następny cykl będzie dystrybucją. Naszym zadaniem jako tradera 90-minutowych cykli jest rozpoznanie, w jakiej funkcji AMD się znajdujemy. Chcemy rozpoznać manipulację, żeby móc założyć, kiedy pojawi się dystrybucja, bo to właśnie ją chcemy tradować. Najczęściej jednakże jest tak, że zwłaszcza na Nowym Jorku te cykle mniej więcej odpowiadają temu, co macie tutaj rozpisane. Idąc dalej, omówimy sobie zależność między previous X high i previous X low. Previous X high i previous X low są dla nas najważniejszymi punktami referencyjnymi. Za X możecie podstawić dowolny cykl, może to być tygodniowy, jednodniowy, sesja 90 minut, miesięczny, czy nawet zobaczcie potem 30-minutowy. Czas nie ma tutaj znaczenia. Ważne jest to, gdzie znajduje się high lub low cyklu, który chcemy rozegrać. Przykładowo, jeśli otwiera nam się drugi 90-minutowy cykl Nowego Jorku, to targetować będziemy high lub low cyklu poprzedniego. Zobaczcie, mamy pierwszy cykl Nowego Jorku AM, czyli od 7 do 8:30. Jest on akumulacją, widzimy, że tworzone są relatywnie równe szczyty i cena powoli idzie sobie w dół. I teraz kończy się cykl pierwszy, otwiera się cykl następny. Nasze oczy od razu powinny być zwrócone w kierunku dołka tego poprzedniego cyklu i szczytu tego poprzedniego cyklu. Jeśli jesteśmy bullish, czyli oczekujemy wyższych cen, to chcemy tradować stop hunt na previous X low, żeby dystrybucja wydarzyła się do previous X high. Czyli tak jak macie pokazane tutaj, drugi cykl Nowego Jorku zdejmuje liquidity z tego previous X low, czyli z dołka poprzedniego cyklu. Następnie mamy oznaki reversalu i targetujemy previous X high. I oczywiście mamy też trzeci cykl. W momencie, w którym kończy się drugi, otwiera się trzeci, nasze oczy od razu są zwrócone w kierunku previous X low i previous X high. Jeśli ten poprzedni cykl był manipulacją, to następny będzie dystrybucją, czyli najprawdopodobniej nie zdejmie on już previous X low, tylko uda się od razu w kierunku previous X high. Zobaczmy sobie teraz drugi przykład i mamy Nowy Jork PM. Po raz kolejny pierwszy cykl, ten launch cycle, był naszą akumulacją i otwiera się drugi cykl. Po raz kolejny od razu zaznaczamy sobie previous X high i previous X low. Jeśli nasz bias jest bearish, tak jak w tym przypadku, to chcemy tradować stop hunt na previous X high, żeby dystrybucja pojawiła się do previous X low. I teraz, co jest bardzo, bardzo ważne. Jeśli podczas tego drugiego cyklu nie zdjęliśmy previous X low, tak jak widzicie tutaj, to oczekujemy, że zrobi to następny cykl. Algorytm, który steruje ceną, nie odnosi się tylko do szczytu i dołka poprzedniego cyklu, ale także do tych wszystkich poprzednich, które wcześniej nie zostały zdjęte. Wydaje mi się, że jest to koncept dość prosty, dlatego idziemy dalej. Time-Based SMT.
Wspominałem już o tym parę razy, dlatego zdecydowałem się teraz to wyjaśnić. Time-Based SMT opiera się na liquidity, które jest oparte na czasie. Są to najważniejsze punkty płynności na rynku i są to oczywiście nasze previous X low oraz previous X high. Jeśli jeden z korelacyjnych aktywów grabnie Time-Based Liquidity, czyli na przykład Bitcoin grabi Previous Cycle Low, a Ethereum tego nie robi, to pojawia nam się Time-Based SMT, które jest najważniejszą formą SMT na rynku. Ja obecnie używam tylko i wyłącznie Time-Based SMT, nie patrzę na żadne inne i ponownie możecie za X podstawić dowolny cykl, to znaczy Time-Based SMT możecie mieć na przykład na Previous Week Low, Previous Day High, Previous 90 Minute Cycle High, czy też na szczycie 30-minutowego cyklu, o którym zaraz Wam powiem. Każdy 90-minutowy cykl możemy podzielić na 3 i pojawiają nam się wtedy 30-minutowe cykle. Mówię to tylko w formie dodatku, żebyście mogli sobie to sami sprawdzić. Używamy tych 30-minutowych cykli głównie do scalpingu, ale oczywiście działają one w taki sam sposób jak te 90-minutowe. Jedyne, co się zmienia, to po prostu to okno czasowe, które jest trzykrotnie krótsze. Tak więc przykładowo, jeżeli mamy Nowy Jork AM i nasz drugi 90-minutowy cykl, to dzielimy go na 3 i pojawiają nam się trzy 30-minutowe cykle. Pierwszy od 8:30 do 9 jest to nasza akumulacja, 9, 9:30 jest to manipulacja. Tutaj pojawia się też New York Open, czyli ta manipulacja. No i oczywiście mamy trzeci cykl, czyli 9:30, 10 jest to nasza dystrybucja. Możecie tak zrobić z każdym dowolnym cyklem, ale to zostawiam już Wam do oceny własnej. Przejdźmy sobie teraz do wykresu TradingView i pokażę Wam, jak te 90-minutowe cykle i Time-Based SMT działa w praktyce. No dobra, jesteśmy już w pierwszym przykładzie i zobaczcie, co się tutaj wydarzyło. Jesteśmy już na 5-minutowym wykresie Bitcoina. Bitcoin zdjął ten London High, natomiast Ethereum tego nie zrobiło, cały czas znajdowało się poniżej, tak więc pojawia nam się tutaj Time-Based SMT. Jest to pierwszy i najważniejszy krok do rozpoznania manipulacji. Bez tego absolutnie nie ma co myśleć o jakimkolwiek tradzie. Po drugie, byliśmy w naszym oknie manipulacyjnym, była to 8:30 w środę, kiedy mieliśmy publikację CPI. Tak więc od razu sobie zakładamy, że na tym newsie pojawi się manipulacja i jak widzimy, dokładnie tak się stało. Rynek pompował w górę, ludzie odpalali FOMO longi, ustawiali swoje stop loss pod tymi wszystkimi dołkami. Tak więc tworzyło nam się przeciwne liquidity, które było oczywiście potem targetowane. Tak więc mamy nasz pierwszy cykl, jest to akumulacja od 7 do 8:30. Mamy nasz drugi cykl od 8:30 do 10, jest to nasza manipulacja. I zobaczcie, co się dzieje w momencie, kiedy otwiera się 10. Utworzony jest ten fair value gap oraz tworzy nam się tutaj bearishowy breaker.
Jak sobie go rozwiniemy, zobaczycie, że cena idealnie go zrespektowała razem z tym fair value i polecieliśmy dalej w kierunku tego London Low, które wcześniej nie zostało zebrane. Jeśli mielibyśmy entry na tym fair value gapie, stop loss nad breaker blockiem, to jeżeli zobaczycie, jeżeli targetujemy to London Low, to mogliśmy wyciągnąć bardzo, bardzo fajny risk to reward w czasie jednego 90-minutowego cyklu, bo take profit zostałby dobity o godzinie 11, a wejście w pozycję mielibyśmy o 10:05. Tak więc krótko podsumowując tą pozycję, mamy Time-Based SMT, mamy manipulację na newsach w naszym drugim cyklu i podpinamy się w trzecim cyklu dystrybucyjnym. Mamy akumulację, manipulację, no i dystrybucję w dół. No dobra, jesteśmy już w drugim przykładzie i chcę Wam teraz pokazać, jak te cykle potrafią się przesuwać. Tak więc zobaczcie, co się dzieje. Mamy nasz New York AM, który był generalnie Seek and Destroy. Nie mieliśmy tutaj za dużo ruchów, cena sobie tylko chodziła góra, dół, góra, dół i co bardzo, bardzo ważne, nie mieliśmy żadnego znaczącego time-based SMT oprócz tego tutaj na Azji. Jednakże bardzo ważne jest to, że samo w sobie SMT znaczy niewiele. Dopiero SMT razem ze zmianą delivery daje nam to potwierdzenie, że ten trend najprawdopodobniej się odwróci. Tego tutaj nie było, dlatego to SMT było dla nas nieważne. I teraz zobaczcie, co się dzieje tutaj. Otwiera się pierwszy cykl PM, czyli ten PM akumulacyjny. Cena na Ethereum schodzi poniżej poprzedniego cyklu, zgarniając Time-Based Liquidity. Bitcoin tego nie robi, tak więc pojawia nam się Time-Based SMT. Jest to bardzo, bardzo ważne. Ten low nie został wycięty na Bitcoinie, na Ethereum został wycięty. I teraz co się dzieje dalej? Cena zaczyna momentalnie lecieć w górę, pojawia nam się zmiana delivery tutaj i tworzy nam się nowy fair value gap. Jest to bardzo ważne, ponieważ pokazuje nam to siłę. Następnie cena wychodzi ponad previous cycle high, wraca do niego, mamy momentalny retest i to właśnie powinno być nasze entry. Zamykamy się powyżej previous cycle high, ustawiamy wtedy nasze entry na tym previous cycle high, stop loss pod ostatnim lowem i targetujemy przeciwne liquidity. Oczywiście ten high z New York AM dawał dość niekorzystne risk to reward, dlatego można było targetować azjatycki high i te relatywnie równe szczyty. Mieliśmy tutaj wtedy około 2.4 R, więc jest to już to jak najbardziej fajny wynik. Jednakże pozycja nie jest ważna, chcę tylko, żebyście zobaczyli, że te cykle potrafią się przesuwać. I naszym zadaniem jest rozpoznanie, w której funkcji AMD się znajdujemy. I tylko temu służą te cykle. Jest to bardzo duże ułatwienie. Filtrujemy bardzo dużo fejkowych, czyli oszukanych zmian delivery, oszukanych SMT Daje nam to po prostu więcej potwierdzeń, przez to znacząco zwiększa nam się win rate. To by było na tyle w tym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie go do końca. Jeśli Wam się spodobał, zostaw proszę łapkę w górę oraz komentarz. Pomoże mi to rozwinąć kanał i da mi motywację do robienia dalszych filmów. Ode mnie to tyle, do zobaczenia. Cześć!